Kurde, tam trzeba jeździć, widzowie.
No i dobra, zobaczymy, jakie są kwestie, jeżeli chodzi o zarobek z tego wszystkiego.
Na kuchy.
Tu widzę, jakaś Scania stoi. To, tamto. No i czekamy. Z tamtego zarobiliśmy, widzowie, dyszkę. Mamy, tak jak mówiłem, realniejsze gdzieś tam wartości, także dlatego jest mniej pieniędzy ze sprzedaży, bo z rzepaku, co kosztował, nie wiem, cztery tysiące chyba za y, tysiąc litrów, no to teraz jest około tysiąc, tysiąc dwieście, no to właśnie.
tysiąc dwieście. No to kurde, no to już opłacało się poczekać. Na takim tonażu to wchodzi.
A, i sprzedać to, no.
No, ale wszystko dobrze jest, słuchajcie, niedługo nowe nabytki u mnie na gospodarstwie, się nie bójcie. To się nie bójcie o to. No sąsiad to będzie siedział w domu, nie będzie z domu wychodził, bo nie, nie będzie mógł patrzeć na to.
<laughs> Tak.
To ja wam szczerze mówię.
Tylko będzie podpalanie tego wszystkiego twojego nowego i tyle, i spokój. <laughs>
Całe szczęście, że kamery też będę montował.
O kurde.
No już w ogóle.
O, jedzie gruz, jedzie gruz.
Dobra. Dobra. Dobra, cyk. Zobaczcie, jak się powoli sypie u niego, no nie mogę.
<laughs> Ja mogłem, mogłem i na bok sypać, ale mi się nie śpieszy.
<laughs> No nie mogę.
Lepiej z...
No co to za przyczepa? <laughs>
Chłopie, taką przyczepę to jeszcze ona wytrzyma wszystkie lata, oto gówno nowe twoje.
Jak... Co to za przyczepa, jak ona nawet kipra nie ma. <laughs>
Kiper, a komu kiper potrzebny?
No zobacz, zaraz, poczekaj, ja ci pokażę, jak to się, jak to się powinno sypać, jak przyczepa powinna sypać.
dwadzieścia dwa tysiące, kurde.
Profesjonalna. Ile?
dwadzieścia dwa tysiące zarobku.
Uuu. Dobra, chodź, chodź, ja ci pokażę, jak prawdziwa przyczepa powinna.
Czekaj, tylko ci podjadę, bo nie wiem, dokąd ty tam miejsca potrzebujesz, żeby tym gruzem zajechać.
Już.
<laughs> Łopony łyse praktycznie i on się dziwi, że to tak lata.
<laughs> Zobacz. I zobacz.
No, dawaj.
Zobacz, podjeżdżasz i teraz zobacz.
No.
I zobacz! O! Tak przyczepa powinna działać. Do góry! I zobacz, moment. Raz, dwa. O!
O, <laughs> no raz, dwa, powiem ci.
O, Boże, o skurwesyn!
<laughs>
Zobacz, co się stało. Przód do góry był podniesiony.
Ty.
<laughs> Dobra, i widzisz?
<laughs>
Moment i dwadzieścia trzy tysiące.
Powiem ci tak, wolę, <clears throat> wolę przynajmniej, żeby mi John Deere'a nie zniszczyło ośki, jak będzie spadał z taką prędkością, ale przynajmniej powoli sobie wysypać.
Oj tam, ale powiem ci, że ja jestem zadowolony z tej przyczepy. To jest dla mnie już coś profesjonalnego.
No w porównaniu tej autosonki, co stoi tam z drewnianymi burtami jeszcze i tym wozem, co miałeś, to...
A nie jakieś tam... No. I w porównaniu do tego twojego korobestwa. <laughs>
Czekaj, oj! Dobra, to jado.
O.
Tylko weź na tych łysych oponach nie przywal mi w tył, chociaż jak będziesz jechał, bo to nigdy nic nie wiadomo.
Uważaj, bo tu na tym lodzie to... No powiem ci...